Cześć wszystkim! Mam dzisiaj Wam z ogromną przyjemnością do przedstawienia oto ten głośnik Bluetooth z serii BeFree od marki Viton. I może zacznijmy w ten sposób, że głośnik ma wbudowany odbiornik, a tu jest nadajnik w postaci bezprzewodowego mikrofonu. I może zacznijmy w ten sposób, że będę Wam poprzez ten mikrofon opowiadał o tym głośniku, żebyście mogli sobie po prostu usłyszeć, jak działa mój głos poprzez ten mikrofon. Także przejdźmy od samego początku. Mamy wejście AUX, dzięki czemu możemy tutaj podłączyć zewnętrzne urządzenie. Mamy wejście USB. Zgrywamy swoje ulubione podkłady muzyczne na pendrive'a, podłączamy, puszczamy play i możemy sobie śpiewać na przykład karaoke. Ta sama historia z wejściem na kartę microSD, również możemy coś zgrać i sobie poprzez to puszczać. Wbudowane mamy radio, mamy jeszcze tutaj przycisk record, co znaczy, że możemy nagrać to, co mówimy. Załóżmy hipotetycznie, że jesteśmy dyrektorem szkoły, jest apel, szkoła jest podzielona na dwie grupy, więc wciskamy record i wszystko, co mówimy, się nagrywa. Jest druga część apelu, puszczamy play i nie musimy drugi raz mówić tego samego. Drugi raz tak samo tego nie przedstawimy, a nawet może nam coś umknąć, więc mamy proste rozwiązanie, możemy nagrywać to, co mówimy. Dodatkowo możemy zmieniać, tak jak widzicie na przodzie te rigi, które tutaj mrygają w rytmie mojego głosu. Możemy sobie zmieniać ich jeszcze barwę, częstotliwość, takie różne mamy funkcje dodatkowe. Tu na przodzie mamy mały wyświetlacz, który nam pokazuje, w jakim jesteśmy trybie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o sam mikrofon, przez którego mówię, mamy również tutaj efekt pogłosu, jest echo, tak jak słyszycie. Możemy to oczywiście wykorzystywać w ten sposób, ale najlepiej to się pewnie nada podczas jakichś śpiewów karaoke, czyli podłączamy podkład muzyczny, puszczamy play, dajemy sobie trochę echa i jest fajnie. Mamy jeszcze tutaj, zabierzmy te echo, oczywiście gain mikrofonu. Mamy 16-stopniowy gain, jeżeli chodzi o czułość mikrofonu. Jeżeli chodzi o głośność całej kolumny, to mamy volume 32-stopniowy. A najlepiej będzie słychać, jak podłączymy za chwileczkę pendrive'a i zobaczycie, jak to gra. Mamy dodatkowo dwa wejścia na dynamiczny mikrofon na dużego jacka, czyli możemy śpiewać w duecie, a nawet i w trio. Z tyłu natomiast mamy dwa wejścia na dużego jacka, wejścia gitarowe z pokrętłem gain dla zwiększenia bądź zmniejszenia podawanego sygnału. Cały głośnik prezentuje się tak, jak widzicie. Puśćmy jeszcze. Powinno się od razu uruchomić. No i tak się stało. I teraz właśnie na przykład możemy sobie pośpiewać.
Wydaje mi się, że to jest naprawdę głośno. Daje sobie świetnie radę. Gdzie się nada taki głośnik? Idealnie nada się do domów, do słuchania muzyki, ale również dla śpiewania karaoke rodzinnie, do ogródka, na podwórko, na działkę rekreacyjnie, na grilla i podczas grilla właśnie możemy sobie puszczać muzykę, ale i nawet możemy sobie pośpiewać, czyli to fajnie urozmaici nasze rodzinne wyprawy. Dodatkowo na jakieś uliczne występy śmiało możemy go zabrać i tak naprawdę nawet również może się przydać do szkoły, dla dyrekcji szkoły, na przemówienia, na jakieś małe imprezy klasowe. Świetnie się nada. Tak naprawdę, jeżeli chcecie więcej zaznajomić się z tym głośnikiem, to link macie w opisie. Odsyłam Was na stronę Music Express, tam doczytacie więcej. A jeszcze tak od siebie Wam powiem, że jeżeli chodzi o funkcjonalność tego głośnika do jego ceny, która jest stosunkowo niska, jak na te funkcje, które on oferuje, to jest naprawdę sztos. Ja serdecznie polecam i z tego miejsca wszystkiego dobrego. Cześć!